Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto bez pieczenia, zebrę truskawkową. Potrzebować będziemy. Tutaj mam szklankę zmiksowanych truskawek z pół szklanki cukru i 3 łyżeczki żelatyny. Żelatynę zalewam paroma łyżkami wrzącej wody i należy bardzo dokładnie pomieszać. Bardzo dokładnie. Żelatyna musi być płynna. To mamy truskawki. A do masy serowej potrzebować będziemy 400 ml śmietany 30%, pół szklanki cukru pudru, 5 łyżeczek żelatyny i 25 deko serka kremowego. Formę 18 cm mam wyłożoną biszkoptami i tutaj jeszcze mam kilka truskawek do dekoracji. Teraz obie żelatyny zalewam paroma łyżkami wrzącej wody, mieszam do całkowitego rozpuszczenia. A śmietanę ubiję z cukrem na sztywno. Śmietanę już mam ubitą, obie żelatyny płynne. I teraz do śmietany dokładamy serek i należy dokładnie połączyć i dolejemy żelatynę. Dokładnie łączymy. I teraz połączymy zmiksowane truskawki. Tak jak wspominałam, miałam tu szklankę truskawek i 3 łyżeczki żelatyny. Żelatyna również płynna. Jeżeli nie ograniczamy cukru, to do truskawek możemy dołożyć cukru. Jeżeli ograniczamy, wystarczy słodycz truskawek. I teraz już będziemy składać ciasto.
Wykładamy. Jeszcze sobie należy przemieszać, aby mieć pewność, że składniki mamy idealnie połączone. I teraz tak, wykładamy porcję sera. Dajemy truskawki, ponownie porcję sera, ponownie truskawki, porcję sera i znowuż truskawki. I to już jest ostatnia porcja. Należy wyrównać i na wierzch ułożymy truskawki. Ja sobie zostawiłam kilka truskawek przed miksowaniem. Ja zawsze przetnę truskawki na pół i ułożymy truskawki i polejemy pozostawioną masą truskawkową. A tutaj później możemy sobie jeszcze udekorować, jak już dowolnie. I tak mamy ciasto bez pieczenia. Tak. Już mam udekorowane i teraz polewamy Pozostałą truskawkami. I dajemy do lodówki. Najlepiej na całą noc albo na 2 godziny. Tak wygląda przygotowane ciasto z truskawkami, zebra truskawkowa, jak nazwę mamy dowolną. Dajemy do lodówki. I tak oto wygląda ciasto bez pieczenia zebra truskawkowa. Ukroimy kawałeczek. Tak wygląda w przekroju zebra truskawkowa. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Zebra truskawkowa.